Witajcie kochani. E, dzisiaj w Słabsi, ale czy gorsi, czyli naszej e, jakby drugiej sadze bohaterów, e, zajmiemy się bohaterami pierwszego sezonu, czerwonymi, czyli bohaterami ognia. Na pierwszy ogień, nomen omen, <laughs> idzie Scarlet, kochani, czterogwiazdkowa bohaterka ognia. Jest to klasa łotrzyków, czyli mają szansę, y, oczywiście podaniu jakiegoś choćby jednego talentu, y, mają szansę na uniknięcie obrażeń od umiejętności specjalnych. Bardzo fajna umiejętność. E, oby zdarzała się e, nam jak najczęściej, a przeciwnikom jak najrzadziej. Tutaj karta na siedemdziesiątym poziomie z trzema tylko talentami. I widzicie, jak to się rozłożyło. siedemset osiemdziesiąt dwa ataku, pięćset siedem obrony, tysiąc siedemdziesiąt pięć życia, więc mocno, mocny atak. Powiedziałbym, że dość, dość, dość sporawy. Natomiast y, życie, obrona słabiutkie. E, życie może takie przeciętne, powiedzmy, natomiast obrona słaba. E, mana szybka, kochanie, generacja many szybka i jej umiejętność specjalna to grad ostrzy. E, zadaje on dwieście piętnaście procent obrażeń celowi i niewielkie obrażenia pobliskim wrogom, więc atakuje przynajmniej trzech przeciwników e, lub w pewnych formacjach wszystkich pięcioro może zaatakować. Dodatkowo do tego celi pobliscy wrogowie otrzymują minus trzydzieści cztery do ataku aż przez sześć tur, kochani. E, nie wiem, średnio ją używam, powiem wam. Raczej na turnieje. E, z umiejętności nie jest zła, powiem wam, bo to obniżenie tego ataku naprawdę, naprawdę daje, e, daje się we znaki, szczególnie jeżeli gracie przeciwko niej. sześć tur to jest bardzo długo, kochani. To jest bardzo, bardzo długo. Szybka mana, uniki, także no, wymaksowana talentami wydaje mi się dość ciekawą postacią. Godną chyba polecenia i jedną, wydaje mi się, z lepszych, a być może niedocenianych bohaterek ognia. Gdzie bym ją ustawił, kochani? No, szybka mana, więc gdzieś na boczku, czyli jeden pięć, ostatecznie dwa cztery, ostatecznie. Nie jest silna, więc na tanka się nie nadaje, ma dobry atak, hmm, dlatego talentami e, no chyba poprawiałbym jej jak najbardziej tą obronę i życie, mimo wszystko.
No chyba że chcecie z niej sobie zrobić typowego snajpera, wtedy uderzajcie cały czas w atak i miejmy nadzieję, że, że coś tam zdziała. Natomiast no, ona nie jest raczej takim typowym snajperem. To jest półobszarowy taki atak, który ma osłabić generalnie tamtą drużynę. Także myślę, że jest generalnie godna polecenia, warto ją mieć w swoim arsenale. I tyle, kochani. Zobaczmy, kto następny w naszej sadze. Kolejną bohaterką ognia z pierwszego sezonu jest Kalile, czterogwiazdkowa, również z klasy łotrzyków, kochani, więc również jest w stanie uniknąć po oczywiście dodaniu jej talenta, choć jednego talentu, przepraszam, jest w stanie uniknąć obrażeń od umiejętności specjalnych. Tutaj karta, no tak samo zrobiona jak, jak moja Scarlet, siedemdziesiąty poziom i trzy talenty. I zobaczcie, jaka jest różnica. sześćset siedemdziesiąt pięć, więc atak gorszy, siedemset cztery obrona dużo lepsza, dziewięćset siedemdziesiąt jeden życie słabsze. E, także widzicie, jaka jest różnica. Duża obrona tutaj, mniejszy atak i mniejsze życie. E, Kalile również szybko ładuje manę, więc y, jest też dość ciekawą tutaj postacią. Jest to typowy snajper, kochani, gdyż zadaje... A, umiejętność specjalna to taniec ognia. Zadaje on trzysta dwadzieścia procent obrażeń celowi oraz cel otrzymuje trzysta sześćdziesiąt obrażeń od poparzenia przez sześć tur, więc spala go aż przez sześć tur, kochani. Także po sześćdziesiąt obrażeń na turę. Długo, długo. Powiem szczerze, używam jej często, nawet czasem z pięciogwiazdkowymi, z pięciogwiazdkowymi bohaterami. Mam jakoś do niej większy sentyment niż do Scarlet, nie wiem dlaczego, bo w sumie, w sumie, w sumie są podobne i nawet nie wiem, czy Scarlet na jakieś ciężkie wal-, cięższe walki nie jest lepsza. Natomiast Kalile mogę polecić. No, jest typowym snajperem, więc pozycja jeden pięć. Dla niej ona ma strzelać i palić i być trafiona jak najmniej. Talentami dla niej szedłbym jednak w atak, kochani. Szedłbym w atak. Ona ma po prostu strzelić, spalić i dziękuję, nie?
W mojej ocenie dosyć dobry bohater, ale tak jak teraz patrzę, no to porównywalna jest ze Scarlet w zależności, powiedzmy, co chcemy osiągnąć. Dla na przykład drużyn bardziej leczących Kalile byłaby lepsza, lepszym przeciwnikiem, natomiast dla drużyn, wydaje mi się, takich atakujących, no bardziej, bardziej bierzmy na takie drużyny Scarlet. No dobra, chyba wszystko o niej powiedzieliśmy. Także spróbujmy kolejnego bohatera ognia. Kolejnym bohaterem ognia czterogwiazdkowym z pierwszego sezonu jest Colen. Colen jest wojownikiem, czyli po otrzymaniu, tak jak tutaj, jednego, jedynego talentu, jest w stanie się odrodzić. Ma szansę się odrodzić po, no, po zginięciu na polu walki. Karta na siedemdziesiątym poziomie, tak jak mówiłem, jeden talencik, siedemset dwadzieścia osiem ataku, pięćset trzydzieści siedem obrony, tysiąc dziewięćdziesiąt cztery życia, więc życie dość, dość sporawe, siedemset dwadzieścia osiem ataku to też jest dość sporo. Obrona taka sobie. Umiejętność specjalna, ognista burza. Nabija się mana wolno, także to jest jego minus. Natomiast ta ognista burza zadaje sto osiemdziesiąt procent obrażeń wszystkim przeciwnikom, a więc jest to atak obszarowy. Wszyscy przeciwnicy otrzymują trzysta trzydzieści obrażeń od poparzenia przez sześć tur. Także generalnie jest to taka słabsza wersja Azlara, kochani. Bądź Jean-François. Bardziej, bardziej Azlara, bo Jean-François ma chyba szybką manę i on nie zadaje obrażeń, a tylko pali. Natomiast Azlar robi dokładnie to samo co Colen, tylko no w troszkę większej skali, kochani. Czy warty jest polecenia? Ze względu na wolną manę raczej go nie używam, ale jest to przeciwnik bardzo ciężki, kochani, bo jak odpali przy, no mówię, przy jakichś turniejach na przykład czterogwiazdkowych lub jak macie drużynę jeszcze taką czterogwiazdkową i jest waszym, powiedzmy, równorzędnym przeciwnikiem, no to jest to jedna z pierwszych postaci, które <laughs> należałoby zniszczyć, tak samo jak Azlara. On się długo ładuje, ale potrafi dużo wytrzymać i, i naprawdę jak huknie, to no często już jest koniec gry wtedy dla nas. Więc jest to jeden z celów numer jeden, <laughs> kiedy pojawia się w przeciwnej drużynie. Przy wojnach z szybką maną bardzo, bardzo wartościowy. Talentami szedłbym w nim w obronę I chyba jednak obrona życie, myślę, jeżeli macie taką możliwość. Atak bym mu zostawił z uwagi na to, że no, jeżeli pójdziemy tylko w atak, to chyba długo, długo nie postoi jednak mimo wszystko. Ta obrona niska no, daje się we znaki. Także nad tym bym pracował talentami. Ustawiał go, myślę, pozycję dwa trzy. Na tanka wydaje mi się za słaby mimo wszystko. Ale z braku laku może być. Ale dwa trzy myślę dla niego pozycja byłaby odpowiednia. Ok, kochani. O Colenie tyle. Przejdźmy do kolejnego z naszych bohaterów. I kochani, kolejny bohaterem jest Śmiały Kieł. Czterogwiazdkowy bohater oczywiście ognia. Klasa również wojowników jak Colen, więc ma szansę na unik. Kochani, na odro- nie na unik, kurczę, przepraszam, na odrodzenie, nie na unik. Odrodzenie po zniszczeniu ma szansę na odrodzenie się z jednym punktem życia. Także dość umiejętność dość przydatna. Tutaj jest karta wymaksowana. siedemdziesiąty poziom i dwudziesty poziom talentów. E, widzicie, wyszło z tego sześćset czterdzieści jeden ataku, osiemset czterdzieści obrony i tysiąc dwieście piętnaście życia. E, także dość sporawo, natomiast no, ciężko to porównać z kartami, które nie mają e, dołożonych talentów, tak? Trzeba by to jakoś <laughs> porównać na, na zerze. No. E, generalnie, generalnie no jest, e, jest ok. Jest to jeden z leczących bohaterów. I cóż, no, jest to podstawa każdej czerwonej drużyny czterogwiazdkowej. Jego umiejętność to okrzyk bitewny, szybkość many średnia. I tak jak mówiłem, to jest leczący bohater, regeneruje dwadzieścia siedem procent zdrowia wszystkich sojuszników, ale także daje bonus sojusznikom do ataku plus czterdzieści osiem procent na cztery tury. Także o połowę ten atak prawie że zwiększa. Bardzo, bardzo wartościowy. Jak widzicie, dwudziesty poziom talentów, bo tak naprawdę, kochani, w czerwonych bohaterach, może się mylę, poprawcie mnie, ale poza Grazul to kurczę za dużo leczących nie ma. Jest ninja jeszcze lecząca. I powiem wam szczerze, że hmm, tak szczerze mówiąc, nie, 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 nie kojarzę. Dlatego między innymi jest podciągnięty na dwudziesty talent, żeby mógł y, rywalizować z tymi pięciogwiazdkowymi bohaterami.
Ale może, może zobaczymy sobie kartę taką na zero. No dobra, jest karta na zero, widzicie? pięćset osiemdziesiąt osiem, siedemset jedenaście i tysiąc sto siedem. Także na początek duża obrona, duże życie, słaby atak, ale on nie ma atakować. On ma stać i bronić, kochani, i leczyć. Średnia mana, tak jak mówiłem, talentami idziemy obrona i życie, żeby stał jak najdłużej. On, on nie atakuje, kochani, więc nie ma potrzeby ładować mu w atak. Pozycja, na której, no myślę, że tył, gdzieś z tyłu, jeden, dwa, cztery i pięć pozycje byłyby dla niego dobre. Najbardziej chyba jednak dwa, cztery. Tam bym go widział w drużynach obronnych, natomiast w atakujących stawiałbym go na jedynce, ponieważ daje jeszcze ten boost do ataku. Tylko że średnia mana gdzieś w kącie schowany w drużynie obronnej może być ciężko, żeby odpalił. Dobra, kochani, zajmijmy się teraz kolejnym z bohaterów. Kolejnym i ostatnim z czerwonych bohaterów pierwszego sezonu czterogwiazdkowych jest Gormek. Jest to klasa barbarzyńców. Ich umiejętnością specjalną jest wywoływanie krwawienia u przeciwników, czyli dodatkowych obrażeń od, nie wiem, <laughs> zacięcia. Tutaj kartę wziąłem bez talentów, żeby porównać sobie, kochani, jak to jest tutaj, no, jak to się ma do siebie. I tak naprawdę chyba <laughs> zrobiłem tam błędy w tych pierwszych, w tych pierwszych odcinkach, tym lodowym i, i w tym również, pokazując wam karty z talentami. Teraz dopiero to zauważyłem na tym yy, śmiałym kle, że yy, to jakby nie pokazuje siły tych bohaterów. Tak, no nie można ich porównać, nie można porównać kogoś, kto ma dwadzieścia talentów włożonych, czy nawet pięć, z kimś, kto nie ma żadnego. Dlatego no, od następnego odcinka już tego nie będę poprawiał. Od następnego odcinka zaczniemy te karty takie gołe, powiedzmy, oglądać. Eee, tak chyba zrobimy. Myślę, że to będzie właściwsze. Wtedy będzie można od razu na, na wstępie mm, zobaczyć, kto jest na jakim poziomie w tych umiejętnościach, bo karta jest wymaksowana bez talentów. pięćset sześćdziesiąt dziewięć ataku, pięćset sześćdziesiąt pięć obrony, tysiąc czterysta trzydzieści życia. Więc atak dość słaby, obrona powiedzmy też średnio przeciętna, ale życie tysiąc czterysta trzydzieści życia. Oho, ho, kochani, to jest naprawdę dużo.
Średnia mana u niego i jego umiejętność specjalna to niepowstrzymany przemiał, który zadaje dwieście dziewięćdziesiąt pięć obrażeń celowi i niewielkie obrażenia pobliskim wrogom, czyli atakuje trzech yy, przeciwników. I cel oraz ci pobliscy wrogowie otrzymują minus trzydzieści cztery do obrony przez sześć tur. Także obniża generalnie defensywę trzem bohaterom lub w pewnych formacjach może to być cała drużyna. Bardzo wartościowy, kochani. Ciężki jest do ubicia przez tą swoją <laughs> żywotność. Talentami idziemy maksymalnie. Mm, ja bym szedł nim atak obrona generalnie. Atak obrona, żeby jednak atakował dużo i tą obronę mu zwiększyć. Życie tysiąc czterysta trzydzieści to już jest dużo na starcie. Naprawdę. Ale możecie też w życie coś włożyć. Nie ma, nie ma problemu. Nie skupiałbym się mocno na ataku, bo tak naprawdę siłą Gormeka jest to obniżenie defensywy. To snajperzy będą dobijali, tacy na przykład jak Kalile, Kelile, przepraszam, lub Colen, lub inni z innych kolorów powiedzmy. Bardzo, bardzo wartościowa postać, obowiązkowa pozycja <laughs> w, w drużynach. Wydaje mi się, bo to jest chyba, nie będę porównywał, wiecie, po kolorach, <laughs> bo to troszeczkę by było za dużo, ale generalnie wydaje mi się, że Gormek jest najmocniejszy z tych wszystkich bohaterów czterogwiazdkowych, którzy obniżają obronę. Czyli mam tu na myśli Tybertusa i mm, przynajmniej Ponuraka, tych, którzy mi przychodzą jakby od razu na myśl. Yy, I co? No myślę, że tyle, kochani. Tyle na temat Gormeka. Nie, talenty mówiłem, a pozycja. Pozycja, no z tym życiem i podniesioną obroną to pozycję dwa, trzy, cztery, kochani. To jest, jak podniesiemy mu troszeczkę obronę, to jest urodzony tank. Można go śmiało stawiać, ciężko jest go zabić. I tyle. E, dobra, no co, dziękuję Wam za obejrzenie kolejnego odcinka z naszej sagi słabych, teoretycznie oczywiście. E, I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. E, komentujcie jak najwięcej, bo to e, mobilizuje mnie do kolejnych, kolejnych odcinków. E, subskrybujcie, jeśli podoba Wam się mój kanał. Jak macie jakieś pomysły, zapraszam w komentarzach. Spróbujemy coś, coś, coś wykombinować. I cóż, na razie tyle z tego, z tej sagi. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Dzięki za obejrzenie, kochani. Trzymajcie się, hej!